Witam, witam, witam w kolejnym dniu otwierania skrzyneczek. Aż do rękawiczek. Ostatnio dostaliśmy piękne P dwieście pięćdziesiąt. Leciutko się machnąłem, bo było za dwadzieścia pięć złotych, nie za trzydzieści pięć, ale wciąż można powiedzieć, że są to dwie darmowe skrzyneczki do otwarcia. Dziwię się, jakbym sprzedawał te skiny, a nie je kolekcjonował. Czy może znowu fioletowy? Jeszcze ten sam. Ale Akacza bym wolał, ale ten już nie jest Factory New. Po testach bojowych. Czy widzę tu jakieś uszkodzenia? Nie. Ale ogólnie ładny skin. Taki clean. Jest w nim coś takiego fajnego na oko. Najbardziej mnie bawi, że i tak trzymamy tutaj zawsze dłoń, czyli nie widzimy tej części skina, ale często jest tam strasznie dużo detali. No cóż. Czy jesteśmy na plus? Nie jestem pewny, ale raczej nie. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Pa, pa!